Dzień dobry, e, e, kłania się wydawnictwo Astrum z Wrocławia. E, widzicie, co ja trzymam w ręce? <laughs> Ha, ha, to wahadełko. A, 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 a wiecie, co to jest e, wahadełko? No, no, wahadełko e, to jest taki przedmiot, który służy do e, różnego rodzaju e, rozpoznawania przedmiotów, jak zaginą, wody, e, różnych charakterystycznych zagadnień i, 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 i jest do tego jeszcze taka, fu, ale mi się fajnie majta, to huśta i jest do tego jeszcze taka, taka fajowa książka. WAHADEŁKO.SPRÓBUJ I Ty, napisała pani Teresa Stąpur. I, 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 i zapraszam serdecznie do zakupu tej książki w księgarni wydawnictwa Astrum i naszych wahadełek. Ho, ho, ho. Zobaczcie, jak fajne. A tu są jeszcze z tyłu różne inne wahadełka. I, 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 i ta książka, muszę wam powiedzieć, to jest wspaniała książka, bo jest bardzo prosta, nieskomplikowana, nieduża i ona was nauczy, jak posługiwać się wahadłem, zostać wahadlarzem, jak znaleźć wodę w własnym ogródku, jak poszukać przedmiotu, albo nawet zapytać się, jak się czujemy i o nasze zdrowie i, i czy... Ale fajnie mi się tutaj to huśta, o ludzie kochane! I, i jeszcze e, mail na zamówienia, e, e, kropka, e, mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka pl. To zapraszam Was bardzo serdecznie do zakupu tej książki i, i naszych innych książek z tego działu. Mamy jeszcze różdżkarstwo, radiestezję i wiele innych, ale, ale na to. Jeszcze Was zapraszam na kanał na YouTubie, nasze różne kanały, jak kanał Telewizja Radio Astrum, albo Wydawnictwo Astrum, albo Księgarnia Wydawnictwa Astrum i wiele, wiele innych fajnych i Lech Tkaczyk, autor. Także bardzo Was zapraszam, tam są filmy, pogadanki i ten, co nagrywam, też tam będę. No to e, bardzo, kochani, Was żegnam i jeszcze raz zapraszam, kupcie koniecznie tę książkę, bo, bo kto ją kupi, e, ten będzie bardzo zadowolony, tak jak ja. Ha, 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 to do widzenia. Pa, pa.